Hej, witam Was serdecznie i tym razem chciałbym Wam zaprezentować telefon marki L G. Jest to dokładnie model P siedemset lub po prostu L G L siedem, jak kto woli. Aparat został zaprezentowany w lutym dwa tysiące dwunastego roku, ale jakby popularności doczekał się teraz ze względu na to, że jest to dość tani telefon o przyzwoitych parametrach i zwłaszcza u operatorów ma on w tym momencie przyzwoitą cenę. Może na początek zobaczymy, co jest w pudełku. Przede wszystkim informację, że ekran ma dziesięć i dziewięć dziesiątych centymetra, czyli cztery i trzy dziesiąte cala, W V G A. Oczywiście system Android, do tego bateria o pojemności tysiąc siedemset miliamperogodzin, S I O plus, czyli jest to bateria zagęszczona. Najprościej powiedzieć, że jest jej po prostu więcej w takiej samej obudowie, w tym samym rozmiarze. Jednordzeniowy procesor to jest Snapdragon, jeden rdzeń, chyba powiedziałem, pięciomegapikselowa kamera i osiem i siedem dziesiątych milimetra grubości ma ten aparat. Co mamy w pudełku? W pudełku oczywiście <clears throat> instrukcja obsługi skrócona w, po angielsku oraz po polsku, tak? Naklejka, nie, to jest mm, instrukcja do naklejki N F C. Mamy również naklejkę N F C, o tym powiem za chwilę. Jakaś tam gwarancja. Co w środku? Kabelek mikro U S B, tak? Gdzieś już zapodziałem ładowarkę, gdzieś ona leży, więc pokażę ją przy jakimś następnym ujęciu. I oczywiście słuchawki. Tak wygląda zawartość pudełka. Pójdę po tą ładowarkę. Ok, wróciłem z ładowarką. Jest to po prostu najzwyklejsza ładowarka, yy, aczkolwiek jest to mój ulubiony typ ładowarki, ponieważ yy, z wejściem U S B, czyli do ładowania, po prostu używamy kabelka dołączonego w zestawie bądź jakiegokolwiek pasującego, czyli z wejściem mikro U S B do telefonu, tak więc sama ładowarka, kabel mm, i możemy ładować telefon. Ok, tak więc przejdźmy już może do samego aparatu. Eee, Co można o nim powiedzieć? Przede wszystkim, przede wszystkim nie da się ukryć, że jest to kopia mm, Samsunga mm, Galaxy Ace dwa. Telefon jest naprawdę prawie identyczny, jego przód z tym tutaj przyciskiem po środku. Wszystko wygląda tak samo. Dobra, przejdźmy stricte do opisu. Z przodu kamera to jest bodajże jeden i osiem dziesiątych megapiksela do wideorozmów. Mm, oczywiście głośnik, e, czujnik światła, dół ten jeden przycisk e, fizyczny oraz tutaj dwa, które jest za jasno, nie będzie ich widać. Tutaj mamy przycisk back wtopiony, a tutaj przycisk e, otwierający menu. E, prawy bok jest pozbawiony czegokolwiek. Lewy bok to tylko, to tylko i wyłącznie przyciski regulacji głośności, góra wejście mm, słuchawkowe e, oraz przycisk usypiania i wybudzania telefonu. I dół wspomniany już y, port micro U S B y, oraz mikrofon. Teraz tył. Tył to oczywiście tutaj głośniczek, dosyć ciekawie, ładnie zamaskowany, fajnie to wygląda, tutaj w środku są takie krateczki. No i tył to kamera wspomniana już wcześniej pięciomegapikselowa z pojedynczą diodą doświetlającą. Ok, powiedzmy sobie jeszcze teraz o wymiarach telefonu. Jest to sto dwadzieścia pięć i pół na sześćdziesiąt siedem na osiem i siedem dziesiątych. Masa tego telefonu to sto dwadzieścia dwa gramy i osobiście wydaje mi się, że, że jest to sporo. Na pewno czuć, czuć tą wagę w ręce. Gdy trzymamy telefon, czuć, że, że, że go przeważa jakby nawet do przodu. Nie wiem, czy to jest spowodowane, ponieważ bateria jest tutaj chyba na środku. Jest na środku, czyli nie wiem, czym to jest spowodowane. W każdym razie tutaj jeszcze w klapce baterii mamy tą antenę od N F C, ale tak jak powiedziałem, o tym powiem za chwilę, do czego ta technologia służy i, i jak to działa. W każdym razie telefon jest bardzo ładnie spasowany, absolutnie nie można mu w tej kwestii nic, nic zarzucić. Dobra, przejdźmy w takim razie już bardziej do konkretów. Ekran telefonu wykonany w technologii I P S L C D. Oczywiście dotykowy i, i oczywiście pojemnościowy z funkcją multi-touch. To jest, to jest generalnie oczywiste. szesnaście milionów kolorów, rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na osiemset, czyli nie jest jakoś fenomenalnie mm, duża przy czterech i trzech dziesiątych cala, aczkolwiek telefon i tak sprzętowo nie obsługuje odtwarzania rozdzielczości H D, ani też nie nagrywa filmów w H D. Dlatego wyższa rozdzielczość jest w tym momencie, byłaby nieuzasadniona, dlatego ta jest jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. Oczywiście mamy tutaj te wszystkie akcelerometry i, i tak dalej. Co jeszcze? Wbudowana pamięć to cztery gigabajty, z czego około dwa i pół gigabajta jest dostępne dla użytkownika. Nie ma problemu, aby tą pamięć rozszerzyć do trzydziestu dwóch gigabajtów kartą pamięci. Co jeszcze? pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM i to może być spory minus tego telefonu. To może być spory minus tego telefonu, dlatego że właśnie chciałem wspomnieć, pracuje on już na systemie Android cztery zero, czyli Ice Cream, Ice Cream Sandwich i w moim mniemaniu ten system potrzebuje troszkę więcej ramu do tego, żeby sprawnie, znaczy nie sam system, co tak, system i programy w nim zainstalowane potrzebują nieco więcej ramu, żeby, żeby sprawnie działać. Te pięćset dwanaście sprawdzało się bardziej przy, przy poprzednich wersjach systemu Android. Przy czwórce ten jeden gigabajt myślę, że jest rozsądnym, rozsądną pojemnością, a pięćset dwanaście na pewno będą momenty, kiedy, kiedy tego ramu będzie za mało, przez co na telefonie mogą być jakieś spowolnienia. A teraz sam telefon. W internecie nie cieszy się on zbyt dobrą opinią. Wszyscy mówią, że jest on wolny, że nie można na nim pograć i że tak naprawdę tylko i wyłącznie denerwuje swojego właściciela czy też tam użytkownika. Ja postanowiłem i tak to sprawdzić i nie zgodzę się ze wszystkimi tego typu opiniami. Telefon rzeczywiście nie jest modelem prędkości, ale nie zapomnijmy, że nie jest to high-end, czyli najwyższa półka. Jest to po prostu tani telefon, który miał mieć duży ekran, który miał ładnie wyglądać i, zachwy- i, i zachęcić właśnie tego typu klientów, którzy zwracają na to uwagę, a nie tak naprawdę na nie wiadomo jak duży ekran, czy też, czy też nie wiadomo ile rdzeni. Dlatego myślę, że jak na ten telefon, jak na tą cenę, to jest on zupełnie, zupełnie w porządku. Zwłaszcza że L G postarał się, to menu jest naprawdę dopracowane, ta ich nakładka. Tutaj nie widać żadnych spowolnień, to wszystko naprawdę działa tak. Jak pierwszy raz wziąłem ten telefon do ręki, właśnie otworzyłem, otworzyłem to menu, przejechałem tak jak teraz palcem w jedną i w drugą stronę i stwierdziłem, kurczę, ale o czym oni mówili, przecież to wszystko, to wszystko działa fenomenalnie. Tak więc do tego naprawdę L G się przyłożyło.
I nie można im w tym momencie nic tutaj zarzucić. Rzeczywiście y, telefon zwalnia, tak jak, tak jak, tak jak było to opisane, nie mówię, że nie, y, ale to przy, przy bardziej wymagających kwestiach, które tak naprawdę pewnie nie każdego, nie każdego będą interesować, jak jakieś y, gry trzy D czy, y, czy, czy innego tego typu bardzo, bardzo zaawansowane mm, programy. Co dostajemy w standardzie? W standardzie dostajemy, może prościej będzie mi powiedzieć, czego nie dostajemy. Przede wszystkim nie dostajemy różnych aplikacji tak zwanych śmieciowych, czyli poinstalowanych przez producenta gier bezwartościowych tak naprawdę. Nie mamy też standardowo zainstalowanej aplikacji do social mediów, takich jak Facebook, Twitter i tak dalej. Czyli jeśli nie jest nam to potrzebne, to tego nie ma. I to jest moim zdaniem dobre rozwiązanie, ponieważ nie zamula na, na wstępie telefonu. Jeśli będziemy chcieli to zainstalować, zainstalujemy, czy to będzie oryginalna aplikacja, czy, czy odpowiednik, który bardziej nam pasuje. Producent zostawił nam wybór w tym miejscu i myślę, że, że to jest jak najbardziej na plus od nich. Hmm, oczywiście standardowe aplikacje, jakieś, jakieś aktualności, aparat, do tego przejdziemy później. Dyktafon, e-mail, tak, funkcje finansowe, galeria, wszystkie, wszystkie Gmaile, taki standard od, od Androida. Kalendarz wygląda też standardowo. Oczywiście możemy tutaj sobie dodać wpisy godzinowe i tak dalej, i tak dalej. Przeglądamy to układem miesięcznym bądź innym, który wybierzemy. Wybieramy też, czy, czy będzie dana, nie wiem, dane spotkanie zapisane na naszym koncie gmailowym, czyli wtedy będziemy mieli podgląd z komputera lub innego telefonu i tak dalej, i tak dalej, lub tutaj bezpośrednio w, w telefonie. Kalkulator, no te wszystkie funkcje wyglądają zupełnie, zupełnie standardowo chyba. O, panel zaawansowany, tak, i tak dalej, i tak dalej. Hmm. Kontakty, kontakty wyglądają zupełnie standardowo. E, oczywiście tutaj z boku szybsze przesuwanie, ja tylko mam dwa przykładowe kontakty, dlatego nie wyskakują tej pojedynczej litery, tak jak N i tak dalej, i tak dalej. Mm, ulubione, podział, podział na grupy. To wszystko jest dostępne i to wszystko jest na pewno, na pewno użyteczne. E, tutaj mamy ten L G Tag Plus, e, czyli ten system N F C. E, Tak, tu mamy tak naprawdę opcję do przypisania. Ja może powiem, o co tu chodzi, wyciągnę tą naklejkę. Ta jest akurat standardowo przystosowana do, do samochodu, czyli Już mówię. To przypisanie można zmienić, ono wcale nie jest, nie jest na stałe. Ja tylko mam chyba tutaj wyłączone tak naprawdę czuwanie N F C, dlatego <clears throat> zaraz to znajdę. N F C. Zezwalaj na wymianę danych, kiedy telefon dotknie innego urządzenia, czyli to może być inne urządzenie lub, lub właśnie ta naklejka. Powiedzmy, że jest to, że mamy tutaj podstawkę samochodową, tą naklejkę przylepiamy. Gdy przyłożymy telefon, akurat tutaj standardowo uruchamia się w tym momencie nawigacja, podaj cel trasy, wpisz cel i tak dalej, i tak dalej. Te przypisy można zmieniać. Taka naklejka może... Dezaktywuj. Ta naklejka tak naprawdę może, może nam służyć, tak jak tutaj były te przykłady, tryb biurowy, czyli na przykład, nie wiem, położymy taką naklejkę na biurku, kładziemy wtedy telefon, gdy jesteśmy w pracy, w biurze i dajmy na to, <clears throat> jak widać, uruchamia się Wi-Fi, wyłącza, wyłącza się dostęp do sieci, Bluetooth, dźwięk, tak naprawdę to jest dowolnie konfigurowane, tryb snu, nie wiem, naklejka gdzieś przy, przy stoliku, wyłączamy dźwięki, nie wiem, zmniejszamy jasność ekranu, możemy uruchomić, może uruchamiać nam się odtwarza-, odtwarzacz muzyczny na, na dziesięć minut czy radio F M. Tryb użytkownika, czyli tutaj już, już zupełnie y, przez nas y, nasze personalne ustawienia, jaka aplikacja ma się, przepraszam, jaka aplikacja ma się uruchomić z naszych zainstalowanych, gdy zetknie się z tym punktem N F C, ale tak naprawdę to jest, to jest taki bajer, to jest dodatek. Ale jest to jakiś, jakiś tam atut, ponieważ ta technologia nie służy tylko i wyłącznie do rozpoznawania, rozpoznawania, jaka aplikacja ma się uruchomić, ale, ale też do przesyłania jakichś aktywnych, nie wiem, stron na innym telefonie. Jeśli mamy takie dwa lub jakiś nasz znajomy, on coś przegląda, przykładamy ten telefon do telefonu i w tym momencie jeden na ekranach obu mamy to samo. Ale wróćmy teraz do menu. Tak więc, tak jak to N F C już powiedziałem, mapy standardowo od, od Google, e, YouTube. Nie ma tutaj jakichś, jakichś strasznych przycięć, czy, czy jako, jakiegoś bardzo długiego czekania, aż to się wszystko otworzy. No teraz oczywiście prędkość mojego internetu ma tutaj znaczne, znaczne znaczenie.
To było na tyle z YouTube. Oczywiście e, jakaś aplikacja <clears throat> do muzyki, większy lub mniejszy standard. Ja tutaj nic nie mam, więc nie zdemonstruję, jak to będzie wyglądać. Mm. Nawigacja to standard, odtwarzacz wideo też niczym się tak naprawdę y, niesamowitym nie cechuje. Plus kropka P L, czyli po prostu przeglądarka internetowa. Ja mam telefon od Plusa, dlatego tak to wygląda. E, Jakieś pliki pobierane, Radio F M, Remote Call Service, sklep, tak, SmartShare, S M S-y to zawsze wiem, że, że interesuje, też standardowy wygląd. Jeśli tworzymy tą wiadomość, to też jest zupełny standard, yy, aczkolwiek trafianie w klawiaturę jest naprawdę, naprawdę świetne, jednak te cztery i dwie dziesiąte cala tutaj nie ma, nie ma, yy, yy, ale jak widzieliście, jeśli ktoś pisze szybciej, yy, ja jeszcze nie piszę bardzo szybko, ale przy włączonym słowniku już widać jakieś, jakieś małe opóźnienie, aczkolwiek myślę, że to nie będzie miało tak naprawdę żadnego znaczenia. Później ustawienia, wiadomości sieciowe, notatki, no standard, tak? Notatka jak notatka, mamy, wpisujemy coś, no i mamy to coś, prawda? Tam notatkę z czymś. Tak to wygląda. O, ale przy okazji mm, fajną funkcją jest to Quick Memo, e, czyli, czyli gdy robimy coś, nie wiem, w, w menu, wyciągamy to i w tym momencie, nie wiem, no szybka notatka, tak? Czy tam, czy jeśli jesteśmy w jakiejś aplikacji i <clears throat> jest do tego dostęp, to na niej nawet ta notatka się tworzy. O. Możemy, nie wiem, coś zaznaczyć, później ten obraz zapisać, to gdzieś wysłać. Tak to wygląda. Dobrze, później Polaris Office, czyli standardowy Office instalowany w tym, w Androidzie, czyli on umożliwia prze, przeglądanie plików Office'owych właśnie. No i później już jest przeze mnie zainstalowany Chrome i, i przeze mnie zainstalowane aplikacje. Mm.
Też czytałem opinię, że tutaj wybieranie numeru trwa, trwa długo, jest z tym problem. Nie, nie ma z tym żadnego problemu. Telefon reaguje szybko i, i dzwoni również szybko. Ok, ale teraz koniec tego zachwalania i usprawiedliwiania. Powiedzmy sobie tak naprawdę o minusach. Minusem tego telefonu na pewno jest, jest aparat, który robi średniej jakości zdjęcia. Mimo tego, że nawet ma tutaj fajny fokus, ale wychodzą one po prostu ze sporymi, ze sporymi szum... O, to coś nowego. Czyli zdjęcie można również zrobić przyciskiem głośności. Świetne rozwiązanie. Miałem mówić o minusach, zobaczyłem plus. To jest naprawdę fajne. Mm, Okej, ale, ale jeśli chodzi o minusy, zdjęcia wychodzą, wychodzą średnie. Mm, a największym, największym utrapieniem jest to, że telefon nie nagrywa filmów w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, a maksymalna rozdzielczość, jaką oferuje, to sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, czyli tak naprawdę nie nadaje on się do uwiecznienia jakiejś, jakiejś fajnej chwili czy, czy czegokolwiek mm, filmem, ponieważ, ponieważ nie dość, że jest on w żadnej rozdzielczości tak naprawdę na dzień dzisiejszy, to dodatkowo jeszcze, dodatkowo jeszcze jego jakość pozostawia sporo do życzenia. Teraz tak, taka uwaga. Dlaczego to działa tak, a nie inaczej i dlaczego wszyscy narzekają? Ja myślę, że jest to kwestia tego, tutaj w ustawieniach w opcji dla programistów jest opcja wymuś renderowanie G P U, nie widać tej całości, czyli używaj sprzętowej akceleracji dwa D w aplikacjach. Myślę, że standardowo nikt nie ma, znaczy standardowo to nie jest zaznaczone mm, i nikt tego nie zaznacza i później wszyscy mówią, że, że żadne gry i, i wszystko w ogóle nie działa, bla bla bla. Ja mam tutaj zainstalowaną nową grę od Rovio i zaraz wam pokażę, że to wcale tak nie jest, że ona nie działa, ona działa. Swoją drogą świetna gra i wszystkim, którzy mają chwilę czasu, ją polecam. <clears throat> Też można zobaczyć teraz, jak, jak to się uruchamia. Tak, jeszcze wskazówki teraz, dlatego to...
Dlatego ja tutaj nie widzę żadnych problemów, tak jak oni mówią, a jeszcze dodatkowo proszę, ściąga mi się tutaj aktualizacja. Dlatego może to początkowo tak przecinało. W każdym razie ja grałem w, w tą grę, tutaj co prawda jest od nowa zainstalowana, ale naprawdę nawet na późniejszych mm, poziomach nie było z tym żadnego problemu, więc nie wiem, w czym rzecz. Yy, Może podsumowując, bo myślę, że powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć i pokazałem wszystko, co chciałem pokazać. Myślę, że Myślę, że warto kupić ten telefon. On nowy w tym momencie na jakichś portalach aukcyjnych kosztuje około sześćset do sześciuset pięćdziesięciu złotych i za tą kwotę otrzymujemy ładny i dobrze wykonany telefon z bardzo, naprawdę bardzo dobrą baterią. I tak to wygląda, dlatego myślę, że za tą kwotę dostajemy ładny, ładny telefon z fajnym, naprawdę fajnym i jasnym wyświetlaczem. Tak dla, jako ciekawostkę pokażę, że on wcale teraz nie jest na maksa ustawiony. To jest dwadzieścia osiem procent. I on i tak na przykład kiedy jest ciemniej, on już jest dla mnie za jasny. Jest naprawdę ta jasność tego ekranu jest... Nie wiem, czy na filmie będzie to widać, ale jasność tego ekranu jest naprawdę świetna i, i, i w słońcu nie ma żadnego problemu, absolutnie ono może padać nawet centralnie na ekran, a i tak wszystko w nim widać, więc, więc to jest naprawdę, to jest naprawdę niesamowite. Więc mogę polecić telefon osobom, które nie wymagają od niego przysłowiowych fajerwerków, a, a chcą tej podstawowej użyteczności, chcą fajnego ekranu i, i dobrej baterii. I to tyle.
Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, standardowo chętnie odpowiem, odpowiem, odpowiem w komentarzach, więc, więc śmiało możecie pisać yy, i zadawać te pytania. Pozdrawiam, na razie.